W gminie Kozienice rusza kolejna akcja zbiórki makulatury połączona z konkursem dla mieszkańców. Organizatorem wydarzenia jest Kozienicka Gospodarka Komunalna. Konkurs noszący tytuł Wielka Zbiórka Makulatury w gminie Kozienice został objęty honorowym patronatem burmistrza Piotra Kozłowskiego. Finał zbiórki zaplanowany jest na sobotę dwudziestego czwartego kwietnia. W godzinach od ósmej do dwunastej należy dostarczyć makulaturę do siedziby Kozienickiej Gospodarki Komunalnej przy ulicy Przemysłowej piętnaście. Za każde dwadzieścia kilogramów makulatury przysługuje jedna sadzonka drzewa lub krzewu ozdobnego. Osoba indywidualna może otrzymać maksymalnie dwie sadzonki. Osobom, które dostarczą powyżej stu kilogramów makulatury, przysługuje dodatkowo jeden zestaw toreb do segregacji odpadów. Dla trzech osób, które dostarczą największą ilość makulatury, przewidziano nagrody rzeczowe. Przy jednakowej ilości zebranej makulatury o pierwszeństwie w przyznaniu nagrody decyduje godzina przekazania makulatury do punktu jej zbiórki. Spośród uczestników konkursu zostaną wyłonieni laureaci pierwszego, drugiego i trzeciego miejsca w kategorii Najlepszy mieszkaniec gminy Kozienice. Oficjalne zakończenie konkursu i wręczenie nagród wszystkim laureatom odbędzie się dwudziestego czwartego kwietnia o godzinie dwunastej na terenie Kozienickiej Gospodarki Komunalnej, ulica Przemysłowa piętnaście.